Ło! Co jest? Hej, cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcinku z Friday Night Funkin'. I ten dzisiejszy jest specjalny, ponieważ raz jeszcze wracamy do Corrupted Whittiego. Po co? Ponieważ dzisiaj Corrupted Boyfriend czy Evil Boyfriend, nieważne, w każdym razie skoraptowany Boyfriend z korupcją, czy inaczej jeszcze zwany Corruption Boyfriend, będzie walczył z Corrupted Whittym. Przy okazji zapraszam was na stronkę Eneba, gdzie możecie zgarnąć naprawdę tanie gierki. Z kodem merez trzy macie trzy procent zniżki, linki macie w opisie. No i wyszła nowa piosenka i właśnie dlatego tutaj jesteśmy, ponieważ w tej piosence rozstrzygnie się wszystko. Kto jest lepszy, czy Corrupted Whitty, czy Corrupted Boyfriend? Już teraz zostawcie łapkę w górę pod filmem, ja odpalam oczywiście piosenkę i dajcie znać w komentarzu, komu kibicujecie. Oczywiście ja gram boyfriendem, ale to nie mi musicie kibicować. Czy wolicie tutaj... Ojejku, dobra, dobra. Czy wolicie Whittiego? Czy boyfrienda? Kto powinien wygrać według was? Dajcie znać. I zaczynamy, to jest naprawdę szalone. Wiedziałem, że tak będzie. Dobra, tutaj nie utrzymam dobrego accuracy, nie ma szans. To wszystko się gibie, patrzcie to. O, ja nie mogę. Ale to jest epicka walka, naprawdę, jeszcze ta muzyka. To wszystko tak podbija. Są strzałeczki bardzo szybkie. Nie, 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 moje palce! Widzowie, naprawdę, utrzymanie accuracy w tym modzie to jest coś szalonego. Ja, co się dzieje? Jak będę miał trzydzieści procent, to będzie git. <laughs> Nie, no masakra jakaś. I to nawet nie chodzi o to, że to jest trudne, tylko po prostu jak się pomylę, chociaż trochę, to bardzo accuracy spada. To jest jeden z tych modów. Bo jakieś mega trudne to to nie jest, no nie padam. Misów też dużo nie robię. Ale accuracy to porażka. Czyli rzeczywiście Whitty zaczyna wygrywać. <laughs> Powiedzmy. Umówmy się, że w accuracy Whitty wygrał. A wy komu kibicujecie? Pamiętajcie o komentarzu.
Ja nie mogę. Ale odpalony świr. Tutaj korupcja, korupcja... <laughs> Nie no, korupcja brzmi dziwnie. Skażenie. Przejęło go już całkowicie. Ło! Co jest? Ja nie mogę, ale się pocę przy tym. <laughs> Masakra. Nie no, bardzo mało accuracy się dostaje, jak się trafia, halo. O, bat i elo. Dobra, mamy to. pięćdziesiąt osiem procent, <laughs> co się zadziało. Ale dwieście siedemdziesiąt cztery tysiące punktów. Jak na jedną piosenkę to jest bardzo dużo. E, dziewiętnaście misów. No i co? Dajcie znać, czy mod się wam podobał. Jest naprawdę ciężki do wyklikania, jeśli chodzi o te accuracy. No to jest po prostu szalone, ale mod mi się bardzo podobał. Dzięki za obejrzenie i cześć!